Filmiku sprzątałem garaż, słuchajcie, i znalazłem ledy, nawet zapomniałem o nich. Jak wiecie, testowałem przeróżne ledy do mojej Hondy. W końcu założyłem ledy oparte na diodach Philipsa niby, a świecą bardzo dobrze. I jak może pamiętacie, robiłem test w stosunku do ledów opartych na diodach Cree. Więc ja je zostawiłem w garażu wtedy, bo tak sobie pomyślałem, że może Philipsy się spalą albo coś, ale one chodzą super, mija dwa lata, nic się nie dzieje. Więc słuchajcie, mogę odsprzedać pewnie w dobrej cenie. Nie pamiętam nawet, ile za nie dałem. Nówki, słuchajcie, założyłem je wtedy tylko raz do testów. Czyli ledy na diodach Cree, mocowanie H jedenaście, czyli pod Hondę C R V, uwaga. Czyli jeżeli na kanale są użytkownicy Hondy C R V i chcieliby takie żaróweczki, to mogę odsprzedać. Podlinkuję Wam z tyłu i może w opisie test, żebyście widzieli, jak one świecą. Dzięki.